Cyklicznie co roku organizujemy spotkania z, z pracodawcami, z, z studentami, z uczniami szkół średnich, a w tym roku również ze, z uczniami szkół podstawowych. Po to, żeby zintegrować środowisko, przedstawić możliwości, które stwarza Szczecinek i naszą ofertę edukacyjną. Kształcimy na zapotrzebowanie miejscowego przemysłu. Filia powstała dlatego, że istniało takie zapotrzebowanie. Jest olbrzymia potrzeba zatrudniania młodych, wykształconych ludzi, posiadających znajomość zarówno obsługi komputera, obsługi urządzeń związanych ze sterowaniem, projektowania, oprogramowania związanego ze wspomaganiem projektowania, zarządzaniem procesami przemysłowymi. I my staramy się dostarczyć tę wiedzę naszym studentom. Utrzymujemy cały czas tą samą ofertę. W filii w Szczecinku Politechnika Koszalińska ma jeden kierunek, inżynieria i automatyzacja w przemyśle drzewnym, ale kształcimy na dwóch specjalnościach, to jest automatyka i utrzymanie ruchu oraz produkcja i projektowanie w przemyśle drzewnym. Tak więc nasi studenci mogą dokonać wyboru między tymi dwoma kierunkami. Ten wybór dokonuje się na trzecim roku. Mamy tutaj studia inżynierskie, czteroletnie, ośmiosemestralne, zarówno stacjonarne, jak i niestacjonarne, czyli dzienne i zaoczne, tak jak się to tradycyjnie nazywało.